Siemano, z tej strony Gargamel. Dzisiaj nagrywamy z One Blocka z Leonixem. No, Lucky Luczek. Z jakiego Lucky Blocka? Z One Blocka. Po pierwsze... Grać. No.
No i tyle, no i możemy przechodzić do odcinka.
No. Kuba. Ale dobra, nic.
To gada?
Blok trawy!
Great.
Dobra. Bedrock. Zupgrade'owało się. Po pierwsze chciałbym was przeprosić, że nie nagrywałem. Dlatego, że po pierwsze była szkoła, no i dużo spraw było. Trzeba było się
O nie, Bartek Kilof.
Dużo nauki było. Ja zrobię.
Oj nie. Kurna. No nie, no co jest?
Odsuń się.
A pierdzielę synu. Kuźwa, daj mi to, bo ja tu mam crafting.
Się odsuń.
Dobra, odsuwa Bartuś.
No to mi daj trochę kobla. Węgiel.
Sobie.
O, żelazo!
O, żelazo moje.
To mi daj kobla. Dasz mi tego kobla?
Da.
To jest ta dobra.
O, drzewo nam wyrosło.
Co?
Ale patrz, co ty żeś tu zrobił. Krówko, radzę ci się odsunąć. Nie, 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 nie. Nie, te dwie owce zepchną krówkę.
O kurde. Przed tym nie zapomnijcie zostawić.
Dobra, bo tutaj...
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. I teraz pycha... Nie no, nie będę taki.
Bo ja chciałem tylko to zniszczyć, żeby to drzewko tu wyrosło, a zapomniałem, że ty tu jesteś przecież, nie?
No. Ja muszę zrobić kilof.
Dobra, będzie git. Będzie git.
Pija kobla nie mam. No jeszcze czego? Siekierka. Poczekajcie.
Właśnie, zrobię sobie siekierkę.
Jestem, dobra. Odsuń się, Kuba, bo mi w ogóle kobla nie dałeś. No Kuba!
To ci gadam, ile chcesz tego kobla.
Co tu się stało?
Ile?
Czemu oni tu wychodzą tak?
To będziemy się zamieniać.
Ło, dobrze, że tam wpadłaś, krówko. Jest dobra, rozwaliłem go. Dobra, daj mi to, bo ty masz kamienny kilof, a ja go nie mam.
Masz 10 cobblestone'a. Okay.
<coughs> Przepraszam. Dobra. Odejdź.
Masz 10 kobla.
Odejdź, bo ja też chcę pozbierać. Moje! Kuba, oddaj mi to żelazo.
Czekaj.
Moje żelazo.
Nie no, dobra. Czekaj. Masz. W skrzynce mojej jest.
No ok.
Tylko teraz mogę... Ja teraz kupię.
Kupię, ty kopałeś przez 10 minut, ja w ogóle nie wykopałem i teraz ty znowu kopiesz.
Podejdź. Tam. Pieprzysz głupoty.
Sam pieprzysz głupoty. Ja wiem, co zrobię chyba. Trzeba będzie nożyce zrobić.
Po co? A, żeby owieczki obcinać.
No. A potem pójdą na mięso.
Tak, wełnę będę jeść, nie?
Mięso z owcy pójdzie. Czy ja sobie przełożę byle gdzie indziej to. Tą skrzynię. Tylko się odsuń.
Ja sobie teraz kupię. O, nasiona.
Dobra.
Pająk! Ej, oddawaj nici.
Ja nie mam.
Nie, bo były dwie nici. A, dobra, mam. Spoko.
A. Okej.
Co żelazo zmieniamy, okej? Jak znajdę żelazo, to wtedy się zmieniamy. Idź.
Ja tu popatrzę.
Znowu pająk. Są nici? Nie było.
Nie było. A, to twoja skrzynia. Ja trochę
Muszę... Nowy kilof.
Ja powiększę trochę tą wyspę. Ja nie mogę, spadłem.
Ej, czekaj. Ja wyleję wodę i zatkam tą dziurę.
Bartek, zamiana, bo żelazo miałem.
Okej, czekaj.
Idę se przepalić. <clears throat> A ja se też muszę przenieść skrzynkę w sumie.
Zamiana, bo żelazo było.
Już?
No.
To już. Tylko czekaj, zrobisz piecyk?
No, tylko daję tego. Ej, dobra, cały bruk jaki będzie, to dajemy tutaj, ok?
Masz.
Tu, do tej skrzyni dajemy bruk.
Bartek. Masz, rób tego piecyk.
Ej, do tej skrzyni dajemy bruk.
No zrób piecyk i tego.
Mam węgiel.
Zrobiłeś, bo chcę sobie przepalić.
No, no. Tutaj będzie taki jak...
Creeper!
Ja nie mogę. Czekaj. W tej skrzyni będą takie rzeczy jak dirt itd. Dirt, andesyt i tyle. Ej, wiesz co sobie zrobimy?
Co?
Czekaj, ja wezmę trochę kobla. Albo trochę dirta. Powiększę tą wyspę. To...
To już jest... Co te króliki się tu respią?
Dobra. Teraz...
Jest żelazo!
O, kto idę?
Czekaj, węgiel swój to se weź, jest koło piecyka. Ej, Bartek!
No.
Masz koło piecyka węgiel.
O.
Dobra. Bo ja sobie teraz swoje przepalam.
Ja nie mogę! Co tam było?
Co?
Spadłem!
Królik się chyba walnął.
Czekaj, zaraz przyjdę.
Dobra.
Dobra, jestem. Czekaj, ja sobie muszę zrobić nowe itemy.
To będzie moja skrzynka.
No dobra.
Ten się odsuń, bo...
Ja jeszcze nie znalazłem żelaza, więc...
Ej, masz coś z Wojtem?
Nie, nie mam nic twojego.
Będzie ok. Robimy nożyce, bo będzie trzeba owiecki tutaj. Czy ty zniszczyłeś drzewko?
Nie. Które?
Tutaj było... No tutaj było takie drzewko.
Ja nic nie rozwalałem.
Rosło se.
Zombie jak pieprz.
A gówno.
Żelazo.
Żelazo.
Oddaj.
<laughs> O, bierz.
To się odsuń. Czekaj, ja sobie przepalę.
A to ja sprawdzę na nagraniu, czy nie oszukiwałeś z żelazem.
Co? No nie, no.
Sprawdzę na nagraniu, czy nie oszukiwałeś z żelazem.
No to możesz zobaczyć, ja nie oszukuję. Czekaj, ja oddam do...
O, jest żelazo.
Dobra.
A!
Będę twoim super
Masz żelazo.
Węgiel, węgiel. Tam się mi przepala.
Ej, to ja se dołożę do piecyka moje żelazo. Pamiętaj, że jeszcze jedno żelazo moje. Okej?
Czekaj, ja miałem 4 żelazo.
No. To jedno jest moje. Bo ja se dołożyłem do piecyka.
Żelazo.
Dokładam węgiel do piecyka.
Zmiana. Żelazo.
Dołożyłem te dwa węgle do piecyka dołożyłem.
Żelazo. Żelazo. Żelazo było, idź, kop.
No wziąłem sobie już. Jakby co, dawaj wszystki węgiel, który masz, dawaj do piecyka, ja też daję.
No spoko.
Już? Skończyłeś kopać?
No, bo było żelazo. Dobra, czekaj.
U.
Teraz jak spadnie jakaś sadzonka.
Okej.
O, sadzonka jest. O, ja nie mogę.
Jest.
Żelazo było?
Mam żelazo, czekaj. No już mam. Mam żelazo. A w ogóle sobie mogę zrobić kilof żelazo.
No i ja za chwilę zrobię.
Dobra. Robię sobie kilof żelazny.
Żelazo.
Nie, wszystkie bloki żelazne nie będę kopał, tylko że te takie diamenty albo coś. Bo na razie odkładam do skrzynki. Nie no, ale według mnie... Ej, to moje żelazo się popaliło moje. Według mnie w One Blocka się przyjemniej gra niż w takiego... O, mam żelazo.
Dobra, to idę.
A to ty już miałeś wcześniej żelazo? To było twoje żelazo.
Co?
Dobra, srać. Ale ty teraz kopałeś?
Kurde, go! Ja nie mogę.
Ty miałeś żelazo i ja teraz zacząłem kopać?
Ja miałem żelazo, teraz ty masz żelazo i teraz ja mam żelazo.
A czyli ty, jak poszłeś do tych zwierząt, to wtedy już skończyłeś?
Żelazo. Żelazo. No.
Jak poszłeś do zwierzątek, to wtedy skończyłeś?
No. Żelazo miałem, idź.
A, to wkładam se swoje.
Ja miałem dwa żelazo.
A, bo zapomniałem, że ty teraz kopiesz. Masz skrzynkę. A tamte gówna to już ci chyba niepotrzebne są.
Żelazo. Ty teraz. Oddaj.
O, masz twoje. Ej, a masz coś do jedzenia, bo mnie biłeś dużo.
Czekaj, muszę zobaczyć. No, mam jagody, mam jakieś arbuzy. Ma. Czekaj, dam ci arbuza.
O, węgiel! Pusta mapa.
Ma.
Dobra, jest upgrade. A chłopie, więcej tego daj.
Masz jeszcze dwa.
Twoje żelazo przepalało? Bartek, bo ci się chyba żelazo przepaliło.
No, to było moje.
A to ja kopię.
No wiem. A kiedy będziemy kończyć?
A ile jest minut?
No już 20.
No to możesz skończyć już.
I jeszcze tak z 2 minuty i będę kończył. Żelazo.
Żelazo!
No.
Dobra, to ja już chyba kończymy już?
Żelazo. No.
To ty. Dobra. No to trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.